Jaka jest rola lidera medycznego?
Lider to bardzo ważna osoba w naszym zespole. Dzięki liderowi my wiemy jako lekarze należący do zespołu, co mamy robić, bo lider zaczyna cały proces leczenia pacjenta od szczegółowej diagnostyki, określenia potrzeb pacjenta. Często jest to konsultowane również z innymi lekarzami zespołu, z chirurgiem czy z endodontą i na tej podstawie przygotowuje indywidualny plan leczenia dla pacjenta, a my wiemy, co mamy robić. Jak znalazłaś się w Dentice?
Do Dentiki trafiłam na wakacyjne praktyki po czwartym roku studiów. Dostałam wtedy informację od babci, która zobaczyła na swojej trasie spacerowej nową, dużą poradnię stomatologiczną, więc próbowałam tam swoich sił. Później, kiedy na piątym roku studiów trzeba było już zdecydować, w jakim miejscu będziemy odbywać staż podyplomowy, dostałam telefon z dziekanatu z informacją, że pan Paweł, mój obecny szef, próbował się ze mną skontaktować. Jakimś cudem nie miał mojego numeru telefonu, więc zadzwonił do dziekanatu, żeby zaproponować mi staż podyplomowy. I tak od tego stażu zostałam już w Dentice, to już będzie szósty rok. Jak to się stało, że zostałaś endodontą?
To wszystko tak naprawdę był przypadek, bo kiedy dołączyłam do zespołu Dentiki, była po prostu taka potrzeba. Był wtedy jeden lekarz, który zajmował się leczeniem endodontycznym. Potrzebna była kolejna osoba, która pomoże pacjentom potrzebującym leczenia kanałowego i tak pod jego okiem zaczęłam kształcić się w tym kierunku. Opowiedz o swoim najlepszym dniu albo jakie dni w pracy lubisz.
Czy ja mogę powiedzieć, że to są urodziny Joli? W urodziny Joli zawsze jest tiramisu, na które wszyscy chyba cały rok czekają.
Tak, zgadza się.
Chyba wszyscy.
<laughs>
Lubię generalnie takie dni, kiedy dużo się dzieje, kiedy są jakieś nietypowe odbudowy, nietypowe przypadki. Też często jak widzę niektóre nazwiska w swoim grafiku, to już po prostu wiem, że to będzie fajny dzień, bo ci pacjenci przynoszą taką pozytywną energię do gabinetu. Jak łączysz życie zawodowe i prywatne?
Dzięki pracy w Dentice, dzięki temu, że pracuję w jednym miejscu, a praca jest tam dosyć dobrze zorganizowana, nie mam na głowie umawiania pacjentów, odbierania telefonów, mogę skupić się przede wszystkim na leczeniu, na przyjmowaniu pacjentów i mogę ten czas wykorzystać w najlepszy sposób i dlatego mam czas dla siebie, czas na realizację swoich pasji. Gdzie widzisz się za pięć lat?
Za pięć lat chciałabym, żeby nie było dla mnie jakichś takich niewykonalnych rzeczy zawodowo i chciałabym, żeby każdy pacjent, który trafi do mnie na konsultację ortodontyczną, też usłyszał ode mnie, że jego przypadek możemy wyleczyć i żeby z tego leczenia był stuprocentowo zadowolony.